Dzień dobry, no to robimy to no podsumowanie zgrupowania kadry i tych czterech meczów Lidze Narodów, tak jak wam mówiłem w ostatnim filmiku. No to bez przedłużenia lecimy z pierwszym meczem. Mecz z Walią, wygrany dwa do jednego na stadionie we Wrocławiu. No, tu dużo mówić, no Polska, nasza gra nie porywała, ale ja jestem takim typem kibica, który mówi, że wynik ważniejszy niż styl. To nie są skoki narciarskie, żeby za styl dawali punkty. Tylko dają punkty za gole. Więc styl może walić się styl, ale myślę, żeby wygrywali, nie? Chyba zwycięstwa się liczą bardziej niż styl. No. No i po tym meczu Polska była na, e, na, była na pierwszym miejscu w grupie. Później grała Belgia z Holandią, to w nich Holandia wywaliła na drugie miejsce. To lecimy do kolejnego meczu. No, co, co? No halo. Czemu mi to nie chce dać wyjść z tego? Co to za gówno jakieś? Sorry, ale to gówniana strona naprawdę nie daje człowiekowi żyć, naprawdę. Że wejść chyba przez to i w kadrę Polski wejść. Teraz mi to robisz, gnoju zawalony. No. I nie, nie rób mi tutaj wątów, bo ci przypierdzielę kiedyś. No. Typowe już dla tej strony w ostatnim czasie się w ogóle... W... No teraz, kurwa, teraz, no. No, sorry, że takie problemy, no ale Lasko lubi mieć takie odpały. No to tak, drugi mecz to był mecz z Belgią, w którym dostaliśmy wpierdol sześć jeden. No gra nie porywała i wynik też nie był pozytywny, bo jak, jak wynik był pozytywny, to co by się musiało stać, że sześć jeden byłoby pozytywnym wynikiem? Raczej nic. Polska musiałaby chyba stać się tym drużyną, w której każdy wbija po dwadzieścia czy piętnaście goli, jak San Marino. No i tutaj Belgowie nas zniszczyli. Po tym meczu Polska była na, no, na trzecim miejscu w tabeli, bo Walia no, zremisowała wtedy z Holandią. To przechodzimy do kolejnego meczu.
Do kolejnego meczu. No w tamtym meczu Polska została po prostu no rozwalona i pokazali to, że no bo niektórzy ludzie mówią, że Belgia, u Belgia to jest, wiecie, taka drużyna, pierwsze miejsce w rankingu FIFA, czy tam druga teraz, to chuj, to tam oni są słabi. Średniak. A tu panu przyjeżdżają do Polski na mecz, znaczy w pierwszym meczu z Polską wbijają im sześć goli, w drugim jeden, jednego, czyli w dwóch, me-, dwóch meczach z Polską Belgia strzeliła siedem goli, a straciła jednego. Więc no nie wiem, co ci teraz ludzie mogą powiedzieć. Co też, że Belgia to jest fartowne zwycięstwo Belgii, bo nie potrafi im pokazać szacunku, mówiąc, że już to jest średniak i to oni głównie dzięki temu, że tam y, lub że tym e-, Mistrzostwom Europy, że to jest średnia drużyna, nie najlepsza na świecie, że Holandia nie pokazała miejsce w szeregu. Tacy ludzie są dla mnie śmieszni, jak, jak dla mnie. Dobra, to kolejnym meczem no był ten szczęśliwy remis z Holandią, bo tak trzeba o tym mówić. No w pewnym momencie już prowadziliśmy dwa do zera. Tak jak widzicie, już prowadziliśmy go po golach Casha i Zielińskiego dwa do zera. Ale w trzy minuty Polacy stracili dwie bramki. Klaassen i Dumfries dali Holandii no wyrównanie. I w dziewięćdziesiątej minucie no <laughs> Depay nie trafił karnego. W pierwszej chwili, kiedy ja patrzyłem tego karnego, myślałem, że on w ogóle źle trafił w piłkę, nie? Ale tak się dziwnie poruszała ta piłka kopnięta. Się później okazało, że trafił w słupek. No to trochę fartowny remis. No też trzeba oddać temu. Kto tu kurde bronił? Muszę pamiętam. Kto tu bronił? No ładuj się durny flash skorze. No teraz jak mam filmik, czy nie chcę odpalić. Typowe trochę. O, Skorupski. W tym meczu trzeba oddać Skorupskiemu, no ładnie zagrał, nie? Ale i tak, no, muszę mówić, to jest trochę szczęśliwy remis. No, gdyby Polska utrzymała to dwa zero do końca, to by wygrała dwa zero, a tak mają przynajmniej ten jeden punkt. Bo dali sobie w trzy minuty wbić dwa gole i no mieli fartownie jeszcze, jeszcze tego, że Depay spartolił karnego w ostatniej, nie wiem, minucie, w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie, czy już końcówka meczu. No to lecimy już do, do ostatniego meczu w tym, no, na tym zgrupowaniu. Polska-Belgia na Narodowym. No co to był za mecz?
Co to polski atak w klubie Serie A, dobra. To później sobie przeczytam. No i na Narodowym przyszedł nam rewanż z Belgami. No i Belgowie wygrali jeden zero. No zasłużenie. Brakowało nam też parę, mieliśmy dużo sytuacji, czy, znaczy nie może dużo, ale dobre sytuacje, które mało brakowało, by było to przynajmniej jeden jeden, a to no też trzeba Belgii oddać, że oni tutaj są wyraźnie lepszą drużyną od naszych Belgia obecnie. No i tutaj Batshuayi strzelił na jeden zero po asyście Tielemansa i wcześniej jeszcze ten e, no wiecie, Hazard strzelił na dwa zero, ale tam Batshuayi podał, ale Hazard był na spalonym. Nie uznali tej bramki, a już byłoby dwa do zera, pewnie Belgowie by strzelili trzecią i by skończyło się pogromem, a tu na szczęście skończyło się jeden zero. Polska miała trochę niefarta z tymi ostatnimi tymi akcjami, że no mało brakowało tego przynajmniej tego remisu, no ale co mogę powiedzieć, Belgia zasłużone zwycięstwo z naszymi. No i to zgrupowanie kończyło się tym, że po czterech meczach mamy trzecie miejsce w grupie, dwie porażki, jedno zwycięstwo, jeden remis. No więc cel wykonany, nie? I to bardzo dobry wynik. No z Walią, dla mnie z Walią zwycięstwo było już celem, że z Walią tylko zwycięstwo. Później z Holandią i Belgią, no jeśli z Belgią lub Holandią wywalczyliśmy, wywalczylibyśmy remis, bym się cieszył. No z Belgowie nas rozwalili dwa razy. Holandią się udało jakoś remis, czy już no dwa cele zrobione, wygrana z Walią i przynajmniej remis, remis z Belgią lub Holandią. No i trzecie miejsce, nie? Ale tutaj się starają się o tą Ligę Narodów, że powinni lepiej grać, on ich testuje, Czesiu młodych. A Liga Narodów to co to jest? Jakiś turniej. Turniej towarzyski o puchar jakiś. Bo co no? To wygra Ligę Narodów, no to dostanie zwycięzca Ligi Narodów. No nic, żadnego awansu na, na Mundial, na Euro. Tylko puchary, którego muszę się cieszyć. I tego, że będą mieli więcej meczy. Kolejny głupi pomysł UEFA. Żeby więcej zarabiać hajsu. Dobra, no to już chyba w tym odcinku na tyle. Piszcie w komentarzu, jak wy oceniacie to zgrupowanie i jakie wyniki typujecie już no w rewanżu z Holandią i z Walią. I kto według was był najlepszy na tym zgrupowaniu. No to na tyle w tym odcinku, do zobaczenia i elo!